Już 11 października rozpoczyna się SAP Now w Sopocie. Wydarzenie, które łączy wiele dróg do wspólnego celu. Z pewnością nie zabraknie inspirujących prezentacji, ale także spotkań liderów biznesowych, wymiany doświadczeń oraz sesji networkingowych. Wyścig o nową, lepszą przyszłość trwa. Dane i technologie zmieniają wszystko. To, jak tworzymy wartość, jak pracujemy, jak współpracujemy. Od firm oczekuje się, że nie tylko dotrzymają kroku zmieniającemu się otoczeniu, ale także faktycznie zmienią sposób działania. Od modeli biznesowych po interakcję z klientami i zaangażowanie własnych pracowników. W tym roku EY Polska jest partnerem strefy matchmakingowej SAP Now. Już teraz zapraszam do dyskusji. Jaki może być biznes i jak wiele mogą ludzie? Teraz i w przyszłości. Do zobaczenia w Sopocie.